Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na szybkie i proste gołąbki z sosem pomidorowym. Do ich przygotowania potrzebujemy 700 g łopatki wieprzowej, jedną główkę kapusty białą, ewentualnie włoską, 1,5 szklanki bulionu lub rosołu, jedna średnia cebula, ewentualnie 3 takie malutkie, łyżka oleju roślinnego, z 2 łyżki bułki tartej, 2 łyżki przecieru pomidorowego. Z przypraw potrzebujemy płaską łyżeczkę soli i pieprzu. Składniki na sos pomidorowy podam po przygotowaniu gołąbków, z tego względu, że będzie nam potrzebny wywar właśnie po tych gołąbkach. W pierwszej kolejności zaczniemy od mięsa. Jeśli masz mięso w kawałku, to zmiel je na średnich oczkach. Ja już mam wcześniej przygotowane, także nic nie będę robił. Cebulę kroimy w drobną kosteczkę i szklimy na łyżce oleju na patelni. Rozgrzewamy łyżkę oleju, ewentualnie oliwy i szklimy. Cebuli potrzebujemy około 200 gramów. Dokładamy do mięsa. Do mięsa dołożymy również 2 łyżki bułki tartej, płaską łyżeczkę soli i płaską łyżeczkę pieprzu. Farsz dokładnie wyrobimy. Teraz kolej na kapustę. Do 1/3 wysokości większego garczka wlejemy wodę, zagotujemy. Ja już wcześniej z kapusty pozbyłem się pierwszych liści. Wytniemy teraz głąb. Możemy śmiało wycinać szerzej. Fajnie nam będą liście podczas smażania odchodzić. Idealnie. Kapustę teraz włożymy głębiem do dołu. Po 2 minutach obrócimy. 2 minuty minęło. Obrócimy teraz głębiem do góry. I jeszcze 2-3 minuty gotujemy. 2 minuty minęło. Zaczniemy teraz ściągać pierwsze liście. Z liści usuwamy grubszego nerwa, żeby było nam fajnie zwinąć. Na kapustę wykładamy farsz wielkości mandarynki. Delikatnie spłaszczamy. Boki zawijamy do środka i szczelnie zwijamy. Odkładamy na deskę. Z kapusty zdejmujemy kolejne liście. Analogicznie postępujemy z każdym kawałkiem. Ostatni gołąbek już taki będzie oszukany. No ale akurat na tyle wystarczyło farszu. Z tej ilości farszu wyszło mi 11 takich małych gołąbków. Z kapusty odbieramy z 2-3 liście, które wyłożymy na dno, czy to garczka, czy to brytwany. Chodzi o to, żeby nam się gołąbki nie przychyciły. Brytwana jest duża, ponad 4 litry, także powinny mi wejść na jedną warstwę. No i został jeden rodzynek na samą górę.
Do bulionu teraz dołożymy 2 łyżki przecieru pomidorowego. Wszystko wymieszamy. Zalewamy gołąbki. I tak przygotowane gołąbki przykrywamy i na małej mocy palnika dusimy 2 godziny. Gołąbki się duszą, podam teraz skład na sos pomidorowy. Potrzebujemy cały wywar z duszonych gołąbków. Powinno wyjść około 370-380 ml. Do tego jedna łyżka mąki, 2 łyżki śmietany osiemnastki, 2 łyżki koncentratu pomidorowego, 250 ml przecieru pomidorowego. Z przypraw potrzebujemy łyżeczkę majeranku i oregano, płaską łyżeczkę soli i po pół płaskiej łyżeczki pieprzu i cukru. Tyle jeśli chodzi o składniki na sos. Czekamy na gołąbki. Minęło 2 godziny. Zobaczymy, jak sprawa z gołąbkami wygląda. Gołąbki wyjmiemy, bulion przelejemy do rondelka. Jakieś jaja, tak samo jak w przypadku brytwany. Tutaj do naczynia też jeden idzie na górę. Powinno być około 1,5 szklanki. Dołożymy 2 łyżki koncentratu. Zestaw przypraw. Majeranek, oregano, sól, pieprz oraz cukier. Doprowadzamy do wrzenia i zmniejszamy płomień. Moc palnika zmniejszamy na minimum. Odlewamy około 1/3 wywaru. Pozostawimy do delikatnego przestudzenia, tak żeby można było dołożyć śmietanę i mąkę. Sos delikatnie przestygł. Dołożymy teraz śmietanę i mąkę. Mieszamy do tego stopnia, żeby pozbyć się wszelkich grudek. Dolejemy jeszcze odrobinę wrzącego wywaru i wlewamy do reszty. Doprowadzamy do wrzenia. Przecier pomidorowy wlewamy już na końcu, tak żeby tutaj sos miał piękny kolor. Sos nam się zagotował. Dolejemy teraz przecier. Wymieszamy, sprawdzimy smak, w razie czego możemy dołożyć więcej cukru, więcej soli czy pieprzu. Sos wyszedł prima sort. Przepis, tak jak widzisz, mega prosty. Jeśli się spodoba, to się bardzo cieszę, zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam cię, smacznego.